Nie jestem pewna, czy się połączyłam z mikrofonem, ale testujemy. Dalej miga na zielono. Nie wiem, czy działa, ma być dobre. Ty siedzi mąż. Gdzie jesteś? Tam jesteś. Wiecie, co wam powiem? Wydaje mi się, że to jest jedno wielkie gówno. Nie mogę tego połączyć właśnie z tym. Nie mogę tego połączyć ze swojego telefonu. Nie wiem. Nie wiem, o chorobę tutaj kurna chodzi. Instrukcje, wszystko jest wejść w internet. Nic tam na kurna czarno na białym, biało na czarnym, kurna, czy jak to się tam mówi, nie jest napisane. I weź się człowieku tutaj kurna sam zastanawia. Cofam to, co powiedziałam. Właśnie się nauczyłam, co muszę zrobić, żeby podłączyć kurna to właśnie do swojej kamerki i teraz chyba tylko mi pozostaje połączenie tego ja jakoś kurna bezprzewodowo do telefonu. Także dobra, jakoś się przekonuję. Już sobie wszystko ogarnęłam, w ogóle poczekajcie, bo nie wiem, czy muszę mówić do tego? Tak, powinnam chyba mówić do tego. Już sobie wszystko ogarnęłam, wszystko mam tutaj podłączone już do telefonu bezprzewodowo. Także dobra, dobra. Będziemy zaczynać nasze vlogasy. Zadzwonimy szybko do rodziców. Już sobie ogarnęłam i już wiem, jak działa. <laughs> To nie było wcale takie trudne, tylko udawałam.